Siemano mordeczki, witam was już w dwudziestym odcinku z gry Red Dead Redemption dwa.
Everything okay there, Mister Morgan?
Mam nadzieję, że poprzednie odcinki wam się podobały. Dzięki wielkie za subskrypcję, za fajne komentarze, które mi ostatnio pisaliście. No i co, lecimy na kolejną misję. Misję Udacza. Zobaczymy sobie, co tutaj będziemy robili.
So, we keep heading east. Is that the plan?
For now.
And when do we stop? When we reach Paris?
Well, that'd be nice. Join the commune.
So, we moving?
Yeah. We stop when we find someplace sensible, shake them that's following us, and lie low.
This is lying low. We turned into a bunch of killers, I mean it. We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers.
We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice. This'll end soon.
Damn right it will.
Constipated as usual. Micah told me of a place we can lie low. Look here. Dewberry Creek, he said.
Okay.
Maybe you and Charles can go take a look, clear off anyone you find before the whole lot of us move in looking so conspicuous.
And how we gonna do that?
I don't know. Start dancing?
Looks like I turned into the goddamn errand boy.
You have turned into my son. You worry because I worry. We are just the same.
Charles, come with me.
No dobra, czyli bierzemy Charlesa, spoko jest ten
We got work to do.
Now, where have I heard that before?
ziomeczek. Ma fajny łuk. Lecimy znaleźć nową miejscówę. Wszyscy już się powoli pakują stąd.
Let's go, boy.
Dobra, w którą stronę? Gdzieś w prawo. Może sobie znajdźmy to na mapie pierw, zanim wyruszymy. Tutaj, okej. Tutaj mam grzywnę pięćdziesiąt dolców. Dużo, dużo trochę. No nie chcę zbytnio tych pieniędzy wydawać. Ze względu na to, że no potrzebuję, bardzo potrzebuję. O, konik się uderzył.
So where are we going?
Find a new spot to camp. We're packing up and moving on.
Dobra, trzeba będzie tam szybko dotrzeć.
Again?
Konik coś się poruszył, nie wiem, o co mu chodziło.
We have to. Fast.
Może tam jakiś wąż był.
We'd already pushed our luck too far before that mess we just made in Valentine.
Ah, that didn't sound good.
Ciśniemy po prostu tam, no ciśniemy.
Uh, killed a lot of law.
Widzicie, wszystko na skróty, żeby być jak najszybciej.
Killed a lot of Cornwall's men. They must know where we are by now.
So we're heading south?
Yeah.
Dobra, w ogóle robi się ciemno.
Area called Dewberry Creek. Dutch wants us to give it a look. Make sure it's clear and a good place to lie low for a while.
No gdzieś tam koło rzeki. Ale skok konika.
I've only known him a few months.
Dobra, mamy wielkie jezioro po prawej.
The way he talks, I never thought I'd see him want to head south.
Może sobie... Włączmy bronię. Ale sobie wrzućmy rączkę. Fajnie, że mam w ogóle snajperkę, jak pamiętacie, tutaj na ranczu było. Snajperkę i tego Lanchestera, czy jakoś tak. Fajna broń, fajna jest ta broń, naprawdę mocna, dosyć trochę ulepszona. Z tego, co widzieliście na odcinkach. No i się przynajmniej przydaje. Dostałem ją. Pewnie większość z was powie, że ta broń jest słaba, ale no... Dla mnie jest ok. Uważam, że lepsza od tych rewolwerów. Chociaż rewolwery też bym chciał mieć lepsze. Ale zanim je, nie wiem, kupię czy coś, to trochę minie.
Anyway, what were you talking about?
Right.
Gdzie on jest? Z tyłu jeszcze.
And I know by now, there ain't no lie.
Jak widzicie, nocą tam jedziemy, żeby się zaczaić.
Uh, hang on a second. Think that must be it up ahead, the old dried-up creek.
Zobaczymy, czy to dobry pomysł.
Seems very open.
O, no właśnie.
Yeah, it does.
No, bardzo na widoku nawet.
Ain't sure to be the best in the rain, neither. Well, let's take a look around.
Hey, I see something over there. You see it? Someone on the ground there.
Jakieś ciało? Zwłoki, obejrzyj zwłoki.
He's been shot. Looks like trouble got here before us.
Hmm.
Hmm. There's a camp just up ahead.
Sure.
Mhm. Charles go będzie przeszukiwał.
Let's get ready for business.
O, coś tutaj jest. Weźmy sobie może broń.
Any issues? Shoot first, debate second.
Jakby coś tutaj było.
I'm not gonna shoot for the sake of it.
All right, Charles, let's go take a look. Look, here it is. A few tents, but place looks empty.
Let's have a look around and make sure.
Okej. No, zabierzemy sobie tutaj parę rzeczy, ale szybko przeładował, co? Kukurydza w puszce, spoko, na ryby by się przydała. Tu nikogo nie ma. Hmm. Bo tu są jakieś puchy jeszcze. Zabierzemy sobie to wszystko. Będzie przynajmniej dla nas do jedzenia.
Where is everybody?
Maybe they heard us coming.
Jedna pucha i tu widzę jeszcze są dwie.
Be careful.
I am being careful.
E, e, dobra, jedną wziąłem i zaraz weźmiemy sobie drugą. Czy coś tu jeszcze jest? Jakiś ślad tu był, widzicie? E, tutaj było, co to było? Nieznajoma.
Someone's been here.
Tak.
Sure.
Someone's still here.
There ain't no one here now.
Jakaś typiarka z bronią, widzicie to?
I ain't so sure about that.
Mm. Dobra, przeszukajmy tą skrzynię. Zobaczmy, co, co ona zrobi.
It's, it's okay. It's okay. You can come out of there. You okay? We don't mean you no harm.
He said, are you okay?
Sprechen Sie Deutsch?
German?
No. Now go on, get out of here. Go, we need the land, go. Get the hell out of here.
They took our father.
Who did?
Men last night.
Where? Where did they take him?
Ain't no business of ours. I don't even speak their language.
You ain't as tough and dense as all that. Come on, Arthur.
No, Artur, nie powinieneś być takim złym człowiekiem.
The girl was pointing this way. Let's see if we can pick up a trail.
Trzeba pomóc ludziom, jeżeli tego potrzebują.
There. Tracks. Come on.
Czeka nas trochę długa
I don't see nothing.
Hoof marks. This way.
droga.
What's going on with you?
What do you mean?
You were just gonna send that woman and her children on their way?
We're wanted men. We got Pinkertons breathing down our necks. We should be moving camp, not running off on some wild goose chase.
Come on, Arthur.
No to też prawda, że, że trzeba, w tych czasach trzeba było
That's not how you are.
Well, maybe you don't know me as well as you think you do.
zadbać o siebie.
Hold up. Let me check this. Okay, looks like they go down this way.
Którędy? Tędy, dobra.
So, what happened with those Pinkertons anyway? When you were fishing with Jack?
Said they were on to us. Offered me freedom if I turned Dutch in.
No dokładnie, wtedy co byliśmy na rybach, jak dobrze pamiętacie?
Whoa!
Tak, to było w odcinku i znaleźli nas.
They picked the wrong man there. Wait a second, just want to look closer here.
Musieliśmy się stąd zwijać. Tutaj, że w lewo. Raczej do miasta nie pojechali. No i co, widzisz coś?
Continue along the shore here.
Okej.
So like you were saying before,
Jest ślad, więc bardzo dobrze.
We should have moved right then, if you asked me. Bastards told me they'd killed Mac. Said it right in front of Jack.
Gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz?
that kid, it's gonna be tough for him.
Aha, okej, cały czas wybrzeżem.
Yeah, but he has more folk looking out for him than most of the rest of us had growing up.
Wow, co mu się stało? Dobrze ten, że w ogóle ten y, zapach i ogólnie trop się nie, nie rozmył, że tak mogę powiedzieć.
John said he was going back to the auction yard to collect the money for those sheep.
He'd be a damn idiot going anywhere near that town right now.
Żeby nie zatarli tego tropu też.
Uh, he reckoned he'd be able to slip in and out.
Ja na...
Oh, well, <laughs> if it's John's idea, it must be a good one.
Jak ten trop w ogóle wygląda?
Arthur, what is it with you and...
Chyba tylko tak. Myślałem, że jakieś ślady butów, czy kół, czy czegokolwiek.
Oh, he disappeared on us for a while.
O, lis przebiegł, albo kojot.
Think this is the right way? Give me a second.
Jest jakaś ścieżka. W prawo. Konik się czegoś przestraszył.
They carry on along this trail.
Now, as I was saying, when Jack was real young, a long while, year,
No to jedziemy. O Jezu, oni się lubią ścierać.
He did? Hey.
and we was family, you know?
Jakaś sarenka albo jelonek. Chyba sarenka bardziej.
Hey, quiet now.
O, coś jest tutaj.
Camp up ahead.
Be careful.
Seems deserted.
O, no weź to.
Let's take a look.
W razie czego szybko strzelamy i tyle, no. Zobaczmy, co tu się dzieje.
So where is this guy?
I don't know. But you know something? This is a better camp spot than back there. Much easier to defend.
No, powiem wam, że ładnie tu jest.
Maybe.
O, o, tutaj coś się rusza.
There he is. Quick, cut him free and let's get out of here.
Dobra, uwolnimy sobie tego facecika. Ciekawe, co on tam bełkocze.
Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Falle! Vorsicht!
Take cover!
No, to była pułapka, w sumie mogliśmy się spodziewać.
Three coming right at us!
What the hell do you think you're doing?
Ostatnio yy, mój widz mówił mi, jak się z tego strzela.
Why the hell you drag us into this, Charles?
O, widzicie? Coś działa. No.
He ain't getting free! That all of them?
Doesn't look like it.
Ale głowa, no ładnie się z tego strzela i to nawet powiem wam dosyć prosto.
Look out! Right now!
Hmm.
You're gonna die, boy! This ends ugly for you.
Tutaj jest jeszcze konik.
Don't look German to me.
Okej, spadł z tego konia.
Last one's making a run for it. Take him down!
Gdzie on jest? Ja ostatniego nie widzę.
Well, that's them dealt with. You get him untied, we'll see what they've left behind for us.
Okej, trzeba go uwolnić. Ja w ogóle ostatniego nie widziałem. Widzieliście tego ostatniego? Pewnie gdzieś za drzewem się schował. I tyle, co go było widać. Tu jest jakiś ziomeczek.
Hier drüben!
It's okay.
Niemiec.
Getting you out of here.
Polak już był, teraz będzie Niemiec.
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Yeah, okay. Here, you wait there a second. Charles, go find Dutch, get the caravan to divert here. This spot should work for us.
I agree.
Dobra, odprowadzimy go w sumie.
W sumie to czemu by nie? Wejdźmy sobie na naszego wiernego rumaka. Niech on tu jak kaleka biegł.
All right, come on. I'll take you back to your family.
Jest fajnie, w ogóle od strony jesteśmy obozowisko mamy, tutaj mamy, możemy sobie połowić ryby.
Hat meine Familie Sie geschickt? Also soll ich mitkommen?
Od strony jeziora jesteśmy tu odsłonięci. Tylko z jednej strony wejście, które jeszcze krzaki, te drzewa nam yy, pomagają w sumie w tym, bo ten cały widok, który mamy, to wszystko tutaj, ten całe obozowisko, jak tu będziemy mieli, to no nie powiem, że jest osłonięte. Dlaczego tutaj nikt nie powinien zobaczyć? No chyba, że się będzie naprawdę bardzo w głąb zapuszczał. Chociaż przy polskich lasach to w ogóle się chowa. Polskie lasy naprawdę się można zgubić. Przez to, że w ogóle są tak, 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 no nie wiem, no tak tam dużo roślin, no.
Yep. Yep.
Ja się, nie wiem,
Wo bringen Sie mich hin?
What the hell did you do to those fellers?
chyba zgubiłem.
Wie bitte?
A tam. Ło! Ale wyskoczył. Dobrze, koń się nie połamał, ty, to by nie wiem, czym ja bym tam pojechał.
Wo war ich gleich wieder? Wie bitte?
To był super, no zagapiłem się na sarenkę.
Those men back there, why did they take you?
Widzicie, tak to jest. Trzeba uważać na drodze.
Geld. Money. Meiner Familie gehört eine Goldmine. Sie wollen Lösegeld erpressen.
Złoto wydobywa.
How did someone even come up with them words?
To może na niego dużo bym dostał pupu.
Sie bringen mich zu meiner Familie? Vielen Dank. Wie haben Sie sie gefunden?
Look, <laughs> I'm sorry, friend, I can barely speak English.
Po angielsku, no tak, no amerykański, angielski w sumie są podobne, ale dwa różne jednak języki, tak? Mają jakieś tam podobieństwa. No. O, drzewo. Dobrze, nie przyłożyłem w to drzewo. Idziemy tak centralnie na skrót, żeby było jak najszybciej. O, już jesteśmy, żeby było jak, po prostu jak najszybciej.
There they are.
Wiecie, standard.
Dem Herrgott sei Dank. Schatz! Ah, oh.
Andreas, Andreas, ich hab gedacht, du seist tot.
Beinahe wär's so gewesen. Meine Lieblinge, meine Herz allerliebsten. <laughs> Oh, wie wunderbar. Oh.
Sie sind ein großer Mann. Ein großer Mann.
Ja, ja, wirklich.
Es ist ein Segen, dass wir Sie getroffen haben.
Thanks. Come on, now get out of here. This place ain't safe. Get out of here!
Ja, ja, alles klar.
Vamos! Vamos!
Äh, ich hab was für Sie. Einen Moment. Äh, ähm, Dankeschön. Thank you. Vielen Dank, herzlichen Dank.
Guess it was a pleasure.
Hier!
You were right. Oh, this place. Oh, it'll be perfect for us. Hello, Arthur.
Dutch?
<clears throat> Miss Grimshaw, Mister Pearson, put everyone to work. Make this place a home. Well, I don't know where the hell we are, but we are going to make the best of it.
Okej, jesteśmy w rozdziale trzecim, Clemens Point. Rozdziałów, z tego co kojarzę, powinno być cztery, tak, tak myślę, ale nie jestem pewien. No jesteśmy w... A, no tak, tu, tu byłem, tu byłem przez chwilę. Kumpel sobie chwilę pograł, musiałem cofnąć save'a. Ale w sumie nie wiem, co tu się działo. Bo oczywiście jak kupiłem sobie wędkę, musiałem się nią pobawić.
Okay, a little better.
Ale mam mało obozowiska. Dobra, zobaczmy, gdzie ja śpię. Ja śpię gdzieś tam.
How are you?
Tutaj śpię. Tam są pieniążki bliżej mnie.
Do you think...
Jedzenie dalej jest.
Do you worry?
Leczenie jest z tamtej strony. Tutaj sobie coś robią.
Do you worry that maybe we've lost our way?
Może sobie wsiądźmy na konia.
How do you mean?
I obejrzyjmy okolice. Co to tu w ogóle jest? Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Gdzie mam grzywnę? Ja bym chciał zapłacić gdzieś za tą grzywnę. Hmm, co tutaj mamy? Stajnie. Co to jest? Southlands. O, tu musi być jakieś miasta. Stówę. Ale sobie tutaj pociśniemy. Zobaczymy, co tu jest tak naprawdę.
Ignore that.
Yep.
Tam Dutch coś od nas chce, ale na razie tego nie będziemy robili. O, tutaj szybciej już konik trochę jedzie. Dobra, zaraz będzie w ogóle szybko. Dobra, pociśnijmy sobie na wprost. Chciałbym tutaj tę grzywnę zapłacić, póki mam pieniądze, bo szybko pewnie się przetracą. Na jakieś ulepszenia, tak myślę. Zobaczymy w sumie. Lecimy cały czas prosto. Jak na razie... Ale tu jest ładnie, naprawdę takie stare pola widać.
Yeah.
Co tu się dzieje? Kto tam strzela?
Anyone move, I go blink before I shoot you.
Hurry up in there!
Don't
Best you keep moving.
Oj, źle go strzeliłem.
Make yourself
No nie trafiłem. Trafiłem. Ale ładnie się, powiem wam, celuje. Bardzo prosto się strzela. Dziękuję osobie, nie pamiętam nazwy, ale dzięki wielkie za, za komentarz. To było, że mówi mi, jak mam celować.
Boy.
Nie, ja to nie, zostawiam ten pociąg, nie, bo zaraz będę miał grzywnę sześćset dolarów, nie, nie. Wiem, że to jest zły pomysł. To była uwaga? To krzyknął uwaga, czy mi się zdawało? Ej, to jest to miejsce? Nie, raczej nie. Tu jest jakiś domek. Tak, do tego domku chcemy. Ja tu skupa, myślałem, że tu facet stoi. Okej, to są te uprawy tytoniu bodajże.
Yep.
Broń tu mamy, tu mamy broń, tu mamy broń. Broń, jakiś rewolwer, o co tu chodzi? O, zabierz.
Jesus.
Bułeczki sobie weźmie. Bułeczki! Typ na środku rozwalony leży, on sobie bierze bułeczki. Co tu się musiało stać? Szukajmy sobie ten domek. Mały stolik. Okej. Okay. <laughs> Się przymierzył. Dobra, to jest jakaś pomada. O, zabierzemy sobie pomadę. To jest chyba jakieś whisky jeszcze, czy nie? Kredens od razu otwiera. Słodycze. Zabierzemy sobie. Szukamy kolejną szufladę. Plik banknotów. O, ktoś nie wziął, czyli to było jakaś... Nie wiem, co tu, czemu ich zabili, jak nie wzięli pieniędzy. Dobra, tu można jeszcze przeszukać. Szukamy sobie zlew. Jak myślicie, co tu będzie? Nic nie ma. Tu coś stoi na górze. No, dobra, tego nie mogę wziąć. Ale tu, tu był bourbon Kentucky. Nie mogę go wziąć, bo jest za dużo tego. Co tu jeszcze mamy? Biżuteria. Jakaś karta jest. Bardzo dobrze, jest jakaś karta. Karta kolekcjonerska.
Dodajmy ją. Od razu sobie pewnie ją zabierzemy. Co ona nam da? O ile coś da. Yy, czytaj, nie mogę czytać. Jakieś gwiazdy eskady dostaliśmy, ale żadnej umiejętności chyba związanej z tą kartą. Nie, coś dost... Nie, dobra, nic nie dostaliśmy. Dobra, zobaczmy sobie te szczegóły tej karty. Yy, Okej. Okay. Daje robota, czy co? Co mu się dzieje? Tutaj już nic nie ma. Jest jeszcze coś na tej półce i szafa jeszcze jest. To ja oczywiście jedzenie nie weźmie. Nie weźmie. Weźmiemy sobie to wszystko, bo nie wiadomo kiedy nas y, głód złapie. Warzywa w puszce już nie mogę, czyli sobie tu zostawimy. No pewno nie może więcej nieść, no bo czemu mógłby więcej nieść? Olej do czego? Do strzelb? Olej do broni, super, przyda się. Przeszukamy sobie szufladę. Amunicja? Okej. Tych tu pudełko chyba mogę wziąć, czy nie? Zamknijmy sobie tą szufladę. Mm. Nie, chyba nie mogę tego zabrać. Coś tu było na ziemi. Mogę go chyba podnieść. Albo i nie. Za domkiem jest ta broń. Ogólnie sobie podejdziemy tam. Już nas nikt nie widział, bo by uznali, że to my go zabiliśmy. No. Tutaj też nic nie ma. Drewno. Czy tu będzie jakaś siekiera? Co to jest? Maczeta jakaś? Nie, to nie... O, rewolwer! Ograbimy ją, zostaniemy na minusie. Ale możemy sobie zobaczyć list do Anet. Przyjrzymy się temu dokumentowi. Co za list? Czytaj, co my tu mamy? Anet, nie chciałem pisać tego listu, wydawało mi się, że jasno się wyraziłem. W stajni potem jeszcze raz, kiedy czekałaś na mnie przed sklepem. W środku mogę cię zobaczyć. To cud, że tak się nie stało. Wiem, że mężczyzny razem wspaniały czas, ale Harriet to moja żona, więc skoro dała mi kolejną szansę, to nie mogę zrezygnować z tej sposobności.
Nie możemy się dłużej widywać. Proszę przestań mnie szukać na ulicach. Przestań zostawiać mi paczki na poczcie. Proszę na miłość boską, nie zbliżaj się do Harriet. Jesteś mi bardzo bliska, ale nie możesz być dłużej częścią mojego życia. Zostaw mnie i moją rodzinę w spokoju, Claude. Wow, czyli to jest, doszło do morderstwa w ogóle z zazdrości. To jest ta broń. Chcę tą broń wziąć. Nie mogę tej broni wziąć. W ogóle masakra. Co ja mam zrobić, żeby ją podnieść? Może... Nie, no mam na rękę. Yy. No ma tyle. To ma... Jest. To, to są takie same. Kalmanzel. Który jest lepszy? Chyba ten zero dziewięćdziesiąt, prawda? Do tego sobie może zamienimy. Jak się w ogóle uda. Nie, nie uda się. O co chodzi z jej ciałem, czy ona... Dobra, może sobie weźmy ręce. Nie no, niestety nie da się tej broni wziąć. Podejdźmy sobie tak. Chcę ten rewolwer. Wyceluj broń. Nie, nie da się tej broni wziąć, szkoda. Może nie chodzi o tą broń. Kto to wie. Raczej nie, ale w ogóle wytargali. Wytargali ją z domu chyba. To była krowa. No cóż, nie da się tej broni wziąć, szkoda, ale za to z... Oj, coś koło... Kowboje idą. Przynajmniej żeśmy sobie tutaj zobaczyli, co jest. Co tu jeszcze mamy? Jeziorko. Hmm, przy którym w sumie nic nie ma oprócz tej zwierzyny, do której sobie podbiegniemy, ona ucieknie. Nie mamy jakiejś skały. Zostańmy, pójdźmy sobie na te skały. No to po prostu takie sobie skały.
Takie przy drodze. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie jakiś fajny komentarz. Ja się z wami żegnam i widzimy się już niedługo w dwudziestym pierwszym odcinku na misji u Dutcha. Mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze dzisiaj nagrać, jeżeli nie, to no trudno.